Hej, witam Was ponownie w kolejnej transmisji na żywo, gdzie przedstawiam jak zwykle następną parę figurek ze swojej kolekcji. A jakże, idę do przodu, pokazuję wam swoją najkrótszą zabawę, bo tę zabawę głównie zbierałem torsy, a potem doczepiałem jakieś pozostałe elementy po wszelkiej analizie, po takim zastanowieniu się, co by tutaj dodać, ewentualnie zmienić. Bo ja ostatnio właśnie tak obserwuję swoją kolekcję i zmieniam co niektóre elementy, bo jednak nie do końca one pasowały. Dzisiaj mamy torsy pochodzące z Harry'ego Pottera. Z Harry'ego Pottera. Tutaj mamy bardzo w zasadzie ciekawy tors, bo mamy nadruk, no, nadruk, mamy tutaj taki nadruk, nie do końca chyba jestem pewny, czy dobrze myślę, ale mamy nadruk z przodu, mamy nadruk z tyłu, trochę tak mi to przypomniało o bankowości. Dlatego też i tytuł filmu jest Finanse, bo oprócz mamy fanów serii Harry'ego Pottera, bo to są torsy występujące w Harrym Potterze. No i jeszcze tutaj taką zabawę możemy mieć, że mamy finanse. Tutaj możemy się zabawić w po prostu szukających jakichś oszczędności, albo też posiadających jakieś banknoty, a może obligacji, obracające obligacjami, akcjami i jakaś taka zabawa, bo ten tors też według mojego tutaj akurat, według tego, co tutaj widzę, to tak można sobie kojarzyć. Tak to sobie skojarzyłem i tak właśnie o tym mówią. Czyli mamy tutaj, można powiedzieć, dwa w jednym, bo oprócz takiego właśnie finansowego, to jeszcze fanów Harry'ego Pottera i banku, który też jest właśnie wspominany w samej całej serii. Gdzie tam każdy ma jakiś swój skarbiec i może sobie z niego pobierać swoje finanse. Ja tutaj jeszcze dodatkowo obmyśliłem sobie właśnie te lokaty, no bo są właśnie lokaty, bo oglądałem tutaj w naszym życiu.
którą można sobie założyć i poprzez to pomnożyć sobie swój mały budżet. To podekorować, powiększyć, pomnożyć, mieć po prostu więcej, więcej w miarę możliwości. Tak też można sobie działać. No to jeżeli chodzi o taki właśnie taki nie wstęp, tylko taki właśnie informację z mojej strony, taką powiedzmy ciekawostkę tutaj co do kolejnej pary figurek. Po prostu czasem staram się, obserwując swoją parę, właśnie powiedzieć więcej, coś innego, aby też było trochę ciekawiej. No i powoli będziemy już kończyć. W takim bądź razie tylko przypomnę o linkach, które znajdują się w opisie filmu. No a ja dalej będę obserwować swoją kolekcję i analizować te swoje figurki, czy ewentualnie coś tam zmienić, wprowadzić jakieś zmiany i też pozostać przy tym, co mam, tak? No i dalej powiększyć liczbę figurek będę obserwować, już chyba widzę, że niektóre zestawy sobie nabędę. Bardzo fajny, zdradzę troszeczkę, chyba to pewnie niektórzy wiedzą, ich zestaw kalendarza adwentowego. No ale to do grudnia mamy jeszcze sporo czasu, no a ja dalej będę mógł sobie to wszystko analizować, obserwować. Tak. W takim bądź razie dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim miłego dnia. Ja sobie dalej będę nagrywać i nadganiać swoje odcinki. Hej!